Cześć, tu Chochlik na Gospodarstwie. Witam na kanale po chyba w sumie dwutygodniowej przerwie. Tak jak wcześniej wspominałem w ostatnim odcinku, tydzień byłem pochodzić w górach i po tygodniu już wróciłem tutaj. Walczę, walczę, ale jakoś tak nie było okazji nic specjalnego, żeby ponagrywać. No niestety nie pokazałem, jak było orane, talerzowane i siane. W każdym razie zaraz Wam pokażę, jak już zaczyna trawka wychodzić. Ale mamy tutaj taką sytuację, że jak widzieliście wcześniej, tam płot robiliśmy, ten jeden płot jest skończony, ale trzeba było szybko, szybko się zmobilizować, bo musimy drugi płot robić. A mianowicie, bo nad rzeką poleciał. Też taka sama sytuacja, w takim samym wieku ten płot był, no i poleciał. A że to jest nad rzeką i tutaj krówki chodzą, także trzeba było się zmobilizować. Całe szczęście te krowy się tym tak za bardzo nie przejęły, nie pchają się tam na drugi brzeg, bo wiedzą, że chyba nie mają po co. No a na koniec oczywiście też muszę poruszyć ten ważny temat, jaki jest dla wszystkich rolników, a mianowicie piątka dla zwierząt. I przedstawię <laughs> swoją opinię, która jest w sumie współmierna z tym, co się dzieje akurat, jak widzieliście pewnie wczoraj na ulicach, bo protesty rolników trwają. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek. O, jak widzicie, tu jest brzeg i o, tak jak tu widać, ten płot poleciał po całej długości. Więc szybka akcja polegała na tym, że zadzwoniłem i kupiłem te podkłady, które są już po drugiej stronie. Wczoraj wywierciliśmy dziury, wkopaliśmy te podkłady. Jak widzicie, idzie już pastuch, także na szybko zabezpieczyłem to tutaj pastuchem. I robimy tutaj takie tylko niewielkie dojście do wody. Dużo to widać błota, jakieś cegieł, bo te krowy tu wszystko ściągają z powrotem do tej rzeki. Ale myślę, że tutaj uda się to koparką wszystko ładnie naprawić i będzie tutaj równa rzeka. No ale w tym momencie, jak widać, ten płot tutaj leży, już pastuch jest zdjęty i trzeba to wszystko porozkręcać. A że wkręty są oczywiście od drugiej strony, także tutaj trzeba było choćby ciągnikiem podjechać, pociągnąć ten słupek, żeby było można dojść do wkrętów, które są z tej strony. Naładowałem kolejną baterię,
No dobrze, dobrze.
bo to powinno być mocniejsze, to się przyda.
No te są słabsze, te tamte ja nie.
O. Także materiał jest jeszcze do wykorzystania. Udało się rozebrać tamtą stronę. Jest przywieziony tutaj w dwóch kubkach i będziemy to też tutaj do tych podkładów z powrotem przykręcać. Te żerdzie tutaj, które akurat wisiały w powietrzu, są w dosyć dobrym stanie. Także jak je znowu przykręcimy jeszcze później jakimś dobrym środkiem zakonserwuję. Także myślę, że tutaj nam to też posłuży.
Tutaj mogę już Wam pokazać, jak wygląda zasiana trawa. Zasiane to zostało tydzień temu, już rządki widać. Tu było dane w sumie 35 ton obornika. Nawet myślę, że tu było chyba 40 ton, bo na innych kawałkach było 35. Myślę, że tego obornika po prostu tutaj było dużo. Wszystko zostało zaorane, dnia następnego było zatalerzowane. A 2 dni później przyjechał Maciek ze swoim agregatem i tutaj zasiał tutaj trawkę. Jak widać, już ta trawka po tygodniu sobie ładnie tutaj wschodzi. Bardzo mi się to podoba, bo warunki się poprawiły, spadł deszcz idealnie po sianiu. No i dodatkowo zostało to wszystko tutaj zwałowane, aby po prostu było twardo i równo. Także w tym momencie wiem, że ta trawa sobie przed zimą jeszcze już tutaj wyrośnie. No i na wiosnę nie będzie marnowała czasu na wschód, na dobre ukorzenienie, tylko po prostu już ruszy, dzięki czemu w lato tutaj już będzie normalnie bydło mogło. A tak wygląda tutaj skończony płot. Trzy żerdzie, które idą w sumie nisko, mają niewielkie przestrzenie, tak żeby żaden cielak tutaj po prostu nie mógł przejść. Bardziej mi chodziło o te mniejsze cielaki, jak czasami na tych tutaj terenach nawet na wiosnę gdzieś tutaj już są wpuszczane krówki, to taki cielak potrafiłby tutaj przejść, ale w tym momencie jest to na tyle, są tutaj na tyle małe przestrzenie, że ten cielak się nie przeciśnie. A dla starszych cielaków oczywiście i dla krów jest tu przypomnienie, biało-niebieska plecionka, która spowoduje, że one tutaj nawet tak blisko nie będą podchodzić, albo na pewno będą uważać. Także też dzięki tym podkładom myślę, że tutaj ten płot będzie stał z 10 lat. Na pewno. Odpowiednia sceneria, żeby porozmawiać o tej ustawie potocznej zwanej Piątce dla Zwierząt. Mnie ona dotyka również, zresztą jak większość rolników. Teraz opowiem o tych konkretnych połączeniach, co i jak, dlaczego dotyka to wszystkich. Jeśli chodzi o moje krówki, ja hoduję krówki typowo na mięso. W ustawie jest informacja o zakazie uboju rytualnego na eksport. Co ciekawe, co to powoduje? Ubój, nie ma totalnego zakazu na ubój rytualny. Jest zakaz uboju na eksport. Możliwość jest uboju rytualnego na potrzeby krajowe. Czyli tak naprawdę nasz rząd chce nałożyć embargo na hodowców, aby nie mogli sprzedać odpowiedniego mięsa na eksport.
Sam rząd nakłada na nas embargo. Niesamowite. Nie wiem co i dlaczego, kto za tym lobbował, ale jest to strasznie, strasznie głupie, ponieważ też no, są to przychody, które zostają w kraju, polepszają budżet o parę milionów. A czy my jesteśmy aż tak bogatym krajem, żeby sobie na to pozwolić? No niestety nie. I teraz tak, ja już sam się muszę zastanowić, jaka będzie dalej przyszłość. Ta ustawa jest obecnie w Senacie, niby chcą ją tam poprawić, ale według mnie ta ustawa jest nie do poprawienia. Ona się nie nadaje do niczego, ona powinna być po prostu wywalona. Mam nadzieję, że bo Sejm ją przyjmie, a liczę jeszcze na prezydenta, że może prezydent ją po prostu zawetuje. Jeżeli na przykład z krówkami ja mam gorszą cenę sprzedaży, będę musiał się zastanowić, czy opłaca mi się te krówki trzymać. Jeżeli ja na przykład zmniejszę pogłowie u mnie stada i zrobią to niektórzy rolnicy, albo w ogóle zrezygnują z trzymania opasów, to odbije się na przykład to też na rolnikach, którzy nie trzymają zwierząt, ale na przykład uprawiają zboża paszowe. No bo te zboża idą na właśnie karmienie takich krówek. No więc to się na nich też odbije. Jeśli chodzi o te zwierzęta na przykład futerkowe, to jest też śmieszne. U nas chcą, żeby był zakaz tego produkcji i chcą, żeby rolnicy, którzy trzymają takie zwierzęta, pozbyli się tego wszystkiego w rok. Dla takich przykładów widziałem program, w którym było pokazane, że w innych krajach na zamknięcie takiej działalności było na przykład 10 lat. I to w większości takich przypadków. Dlaczego u nas nie można tego na 10 lat? Tylko trzeba to w rok wszystko wywalić? Co ma zrobić taki rolnik, który wziął kredyt na wybudowanie odpowiedniej infrastruktury, na zakup? I teraz co? On musi to wszystko zamknąć w rok. Jak on sobie ma poradzić? Też chcesz być na kamerze? Też chcesz być na kamerze? Uśmiechnij się do widzów. Ja na swoim przykładzie mogę wam opisać. Zobaczcie, tutaj już jest stado pod oborą. Dzisiaj jest czwartek. W sobotę mamy przepęd. Będziemy odsadzać cielaki od matek. Ja już tydzień temu wystawiłem cielaki na sprzedaż. W tamtym roku to już było wszystko, poszło bardzo szybko. Ja wystawiłem na OLX-ie te cielaki. Tego samego dnia zadzwonił kontrahent.
On nocą od razu wsiadł w auto razem z kolegą i przyjechali do nas, bo mieli, no kawałek mieli z województwa świętokrzyskiego. Zobaczyli stado i stwierdzili, że biorą, zaliczkowali. Po tygodniu już były pełne pieniądze na koncie. Po kolejnym tygodniu przyjechał tir, zapakowaliśmy wszystkie cielaki. Bardzo szybko to poszło. A w tym momencie to cóż, wystawiłem te cielaki. Na razie przyjechało dwóch rolników, obejrzało jeden zainteresowany jałówkami, drugi zainteresowany byczkami, ale no chcą poznać wagę i też właśnie wspominają o tym, że jest ta ustawa, że ta cena idzie w dół, że to nie wiadomo jak to będzie. Czyli podejrzewam, że ja już nie otrzymam takiej ceny za sztukę, jaką bym chciał i jaka była w tamtym roku. Jeszcze dwóch tam się już do tej pory dzwoniło, ale ta sama sytuacja, chcą poznać wagę tych cielaków. Także w sobotę na pewno to też będzie na kanale. Będziemy tutaj bawić się przy postromie, będziemy odsadzać. Postrom jest z wagą, także będziemy ważyć każdego cielaka.
Dobrze.
A ty co myślisz o piątce dla zwierząt?
Ja uważam, że to jest największa głupota, jaka może być. Jeżeli ubój rytualny zostaje w Polsce, to i tak jest znęcanie się nad zwierzętami, jeżeli tak mówimy, jeżeli niektórzy uważają. A pozostałe na co? Na eksport to jest embargo po prostu nałożone na hodowców polskich i tyle. No. To jest
Są tam w tej ustawie tak niedorzeczne rzeczy, że ja uważam, że tej ustawy nawet się w Sejmie już nie da naprawić. Ona powinna być w ogóle wywalona.
do kosza i koniec. Jeżeli cokolwiek robić, to robić po nowemu, z konsultacjami ze wszystkimi organizacjami rolniczymi, bo to jest podstawa.
Ja się nie dziwię też rolnikom, którzy protestują, bo tu się nagle okazuje, że niby ta ustawa była konsultowana. Z nikim ta ustawa nie była konsultowana.
Z nikim.
Ta ustawa była konsultowana z jedną osobą.
Tak, z Jarosławem K.
No, z Jarosławem. A ten, nawet powiem ci, że trochę mi szkoda tego Ardanowskiego.
No.
Bo po tym wszystkim, co wyszło, jak ta ustawa już się w Sejmie pojawiła, jak została klepnięta, to ja widziałem na jednym z kanale po prostu on rozmawiał z tymi rolnikami, co protestowali i po prostu widać było, że jest mu najzwyczajniej w świecie przykro, że to tak wyszło, że on został praktycznie wystawiony do wiatru.
Ale
I jeszcze on zrobił na szybko analizę, którą przedstawił PiS-owi, że ta ustawa przyniesie nie dość, że spadek po prostu dla budżetu, to jeszcze minus, jeśli chodzi o politykę, że rolnicy wizerunkowo...
no tak, wizerunek PiSu na wsi jest straszny teraz.
No.
A chciałem powiedzieć, że Ardanowski jaki był, taki był. Na pewno był lepszy niż Jurgiel.
Oj, oj, oj.
Wywodził się z organizacji rolniczych, znał problematykę wsi i na ministra się nadawał. A takiego pudę wymyślili, no kurde.
Ile on ma związane z rolnictwem?
Tyle, że ma wykształcenie zootechniczne. Tylko więcej nic. Więcej nic.
Niestety, ale no, ja podejrzewam, że to będzie przepchnięte przez Sejm. Bo jeszcze nawet ta nasza opozycja potrafi, akurat w tak ważnej sprawie, potrafi skumać się z PiS-em i oni przepchną tą ustawę.
No zobaczymy, co będzie w Senacie. Tam te trzy generalne poprawki, jeżeli nie odrzucenie całkowicie, to te trzy generalne poprawki, czyli dziesięcioletni okres vacatio legis dla ferm futrzarskich, zakaz wchodzenia tym organizacjom
A, widzisz, bo ja jeszcze o tym nie powiedziałem.
bez weterynarza.
Szybko, szybko tłumaczę. Osoba, która należy do takiej organizacji, może odbyć dwudniowy kurs, tam chyba było 2 dni.
No,
Dwudniowy kurs, dostaje jakąś plakietkę i ona może wejść na mój teren, do naszego stada i po prostu stwierdzić na przykład, że a tutaj krowy są w złym stanie i dobra, zabieramy całe stado. No i ona ma do tego takie prawo. Typowo ubezwłasnowolnienie inspekcji weterynaryjnej, która ma do tego normalnie prawo, oni mają doświadczenie w tym, a nie tutaj ktoś naprawdę po 2 dniach jakiegoś szkolenia, a on będzie mi oceniał stado, czy ono jest w dobrej kondycji.
dokładnie. I w dobrych warunkach trzymane. No.
No i mam nadzieję, że to po prostu też będzie zlikwidowane.
To ma być też, tam ma być, też ma być zlikwidowane, no i ma być zlikwidowany ten zakaz eksportu zwierząt dotyczących, no, ubijanych zgodnie z tym ubojem rytualnym.
To co tak naprawdę wtedy zostaje z tej ustawy? Zlikwidowanie futerkowych, ale 10 lat, tak?
Ale 10 lat vacatio legis, tak.
Normalnie będzie można dalej to bydło ubijać? No i nie będzie tych durnych przepisów dla...
No tak, tam jakieś większe ograniczenie będą.
A czy tam nie, to w tej ustawie jeszcze było chyba kolczykowanie zwierząt domowych, tak? To tam było?
Nie, właśnie nie wprowadzili, bo miało być w niej chipowanie, ale nie ma w niej. To też jest, to by było potrzebne, no.
Akurat to by było potrzebne. Żeby zwierzęta domowe, tak jak Kora, byś chipa wtedy dostała.
<laughs> Ona ma chipa. Ona ma.
Ona ma tatuaż chyba.
Nie, ona ma chipa.
Ona już ma chipa?
Tak.
Bo poprzednia miała tatuaż, a ta ma chipa, tak?
Miała tatuaż.
Powinny być wszystkie zaczipowane, a nie, że kurczę, nagle się okazuje, że ktoś sobie postanowił psa w lesie zostawić.
No. Oj, takich bydlaków to należy szczególnie ścigać, a nie rolników.
W ogóle, że ja chodząc koło tego, żebym ja się mógł znęcać nad tym? Nie po to chodzę, kurczę, codziennie koło tego stada, głaszczę tego mojego byczka jednego, drugiego, dokarmiam, żebym ja się miał tutaj gdzieś znęcać. No kto to sobie wymyślił, żebym ja sobie sam szkodził przy hodowli tego stada?
No i tak.
No jest. A propos Sulejman, co tam u ciebie? Co, byczku, co? Tu cię drapać, tu? Tu, o. Tak? Tobie tu dobrze u mnie, tak?
Także mamy nadzieję, że no albo to będzie gruntownie zmienione, albo ustawa będzie w ogóle wywalona. A my co, jak widzicie, to jest drugie stado, które też jest już przy paśnikach, ponieważ będziemy tutaj odsadzać, tak jak już mówiłem. Także zobaczycie tą akcję na pewno jeszcze, bo to będzie się działo w sobotę. Musimy odsadzić 66 cielaków, każdego cielaka zważyć, a później jeszcze oba stada wygonić daleko w krzaki, no bo zacznie się ryk.
6.
Po prostu jedno do drugich będzie ryczeć. Także tyle na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!